Witam was, ale niestety sfailowałem, bo dostałem paczkę, nagrałem to, ale jednak, no nieważne. Próbuję coś sprzedać. Naprawdę. Ja to widziałem. Widziałem to. Ale nie kupiłem. Dlaczego? Jakbym nic nie kupił, nie otwierał z wami paczki, nie kupował tego zawodnika, kupiłbym go i stałby sobie jak, nie wiem, jak byk gdzieś tu. Bo tu jest połączenie i tu jest połączenie, więc nie wiedziałbym, gdzie wstawić Pujola. <coughs> Ale raczej bym go wstawił tu. I byłoby takie same zgranie właściwie. Jakbym zrobił tak. No, to ja rozumiem. To nie przeszkadza, bo tak jest właściwie lepiej. No, większe zgranie jest. Bo oni są z tej samej ligi, a oni są z tej samej ligi i z tego samego państwa. Jest. Trafił mi się Europark, który wygląda gorzej od Aloha Parku. Ciekawe. Ten herb, kontrakt, stadion ten i jakiś brązowy zawodnik. Nawet pamiętam, jak się nazywał, więc zaraz powiem. O, ten. Zawodnik Ajaxu Amsterdam. Holender. I już teraz zacznę tworzyć po prostu składy, bo później, jak już wyjdzie premiera, ludzie tak zaczną spamować różnymi zawalistymi nazwami, więc następny będzie... Może angielski.
Fuck, nie mieści się. Chciałem Englando Squadero. <laughs> Może... Fuck, nawet tak się nie mieści. No fuck. <laughs> Kurde. No fuck, nawet Premier się nie chce zmieścić. <laughs> <laughs> Łatwiej.
On jest z hiszpańskiego. Żeby nie było. Może ogólną. Ma lepszą, ale ten jest lepszy. Ale chemia już się robi. Mam akurat dwóch zawodników na atak. Może być brązowy skład. Mi pasuje. Jak mówiłem w tamtym odcinku, jestem chory. No nieźle. Wiadomo chyba, co chcę zrobić. Nie ma. Sejwujemy. Ile nagranie trwa? Sorry, że wam to pokazuję, ale myślałem, że się wam nie pokażę. To jest na razie najmocniej zbudowany skład. No może nie najmocniej, ale ma chyba najwięcej chemii.
Połączenie tego i poprzedniego futa. Jeśli tak to można nazwać. Z tamtego składu został tylko <laughs> Palop. To dobre. Reszta na ławce. Ten był na ławce. Ten był w składzie. Ten był w składzie. I tyle. No nic, nie będę zanudzał. To by było na tyle w tym odcinku. Jeszcze jeden. Już następny. Prawdopodobnie będzie unboxingiem FIFA 13. Tak, spróbuję to nagrać. Na moim biurku. <laughs> Nie, ale bez kitu. Ja tylko na biurku wam to mogę nagrać. Nie mam czym innym. Chyba że telefonem, ale musiałbym znaleźć USB. <laughs> Wiecie. Bo kamerę to ma dobrą, 5 megapikseli jak na telefon. Jakoś nie najgorsza. No nic. Więc trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Albo z unboxingu, albo z Ultimate Team. Tak więc będą dwa odcinki w jednym dniu. Jeśli mi się uda to nagrać, ja niczego nie obiecuję. Link do kupienia FIFA 13 przedpremierowo macie w opisie, jeśli nie zapomnę. Przesunę wam trochę ekran. O. Znaczy podgląd. Tylko żebym Keja nie pokazał.
To wtedy bym wygrał po tym. Znaczy nagrałbym, oj, wrzuciłbym to po wykorzystaniu keja. Bo istnieje coś takiego jak jednorazowy kej na Originie. To jest demo, żeby nie było, które mi nie działa. Ale nie będę wam o tym zanudzał. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!